Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Ten fragment Ewangelii dzisiejszej jest fascynujący, jest ekscytujący. Amerykanie czy Anglicy by powiedzieli, jest po prostu amazing. Tak można się czuć, kiedy słyszymy tą dobrą nowinę, dobrą nowinę o zbawieniu. Co takiego jest fascynującego w tym fragmencie? A to, że Elżbieta, będąc napełniona Duchem Świętym, odkrywa prawdy Boże. Kto jej powiedział, że Maryja jest matką Pana? Skąd ona wie, że w łonie Maryi począł się nasz Pan Jezus Chrystus? To osoba Ducha Świętego przypomina, naucza, daje poznanie Elżbiecie o faktach naszego zbawienia, o tym, że Maryja poczęła właśnie Mesjasza. I mówi: błogosławiona jesteś, Maryjo, ponieważ uwierzyłaś, że spełnią ci się słowa powiedziane od Pana. Jak ważne są słowa Boga, jak istotne są Jego słowa, aby ich słuchać. Często można porównać, kiedy Bóg komunikuje do człowieka, porównać te słowa jak światło rzucone przez okno naszego, naszych uszu. I wpada to światło do okna, ale może to światło napotkać totalny beton naszego myślenia, beton naszych przyzwyczajeń, beton naszych stereotypów. Potrzebujemy Ducha Świętego, aby kruszył On w nas beton naszego myślenia. Abyśmy mogli dać wiarę temu, co słyszymy we wspólnocie Kościoła, bo w nim przecież objawia się Bóg. I wtedy możemy być szczęśliwi. Dzisiaj gdzie upatrujemy nierzadko szczęście? W finansach, w atrakcyjności fizycznej, władzy, w sławie. A Elżbieta napełniona Duchem Świętym poucza nas, że jesteśmy szczęśliwi, kiedy uwierzymy w obietnice Boże, które się spełniają. Tą naczelną obietnicą Obietnicą, że Bóg zbawi swój lud, obietnica zbawienia dokonuje się właśnie w narodzeniu Mesjasza. W tym, że Bóg rzeczywiście jest ze swoim ludem, w osobie naszego Pana Jezusa Chrystusa, że jest Emmanuelem, Bogiem z nami, wyczekiwany Mesjasz, Jezus Chrystus, którego pamiątkę narodzin będziemy przeżywać niebawem. Czy stać mnie dzisiaj na to, aby powtórzyć za Maryją: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Czy potrafię dokonać takiej decyzji, aby uwierzyć w obietnice Boże, w Słowo Boga, pomimo braku zrozumienia czy poczucia, że Bóg jest, Jego obecności, tak aby wprowadzić i zgodzić się na to, by przyjąć plan Boga i projekt Jego zbawienia, które dokonuje się w naszym Panu Jezusie Chrystusie.